Cześć! Magnez jest składnikiem mineralnym, o którym bardzo dużo się mówi w kontekście suplementacji. Magnez jest właściwie najczęściej kupowanym suplementem przez Polaków. Fundamentalne jednak jest to, że jego odpowiedniej ilości można dostarczyć z wykorzystaniem konwencjonalnej żywności i to w stosunkowo prosty sposób, stąd i sama suplementacja nie jest potrzebna. Jak to zrobić i jakie są najlepsze źródła magnezu? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do materiału. Na wstępie warto zacząć od zapotrzebowania, które może być mocno zmienne w zależności od m.in. aktywności fizycznej, ilości stresu, spożycia alkoholu, płci, wieku czy stanu fizjologicznego. Natomiast rekomendowane dzienne spożycie, czyli takie, które spełnia zapotrzebowanie dla około 97-98% populacji, wynosi w przypadku dorosłych mężczyzn 420 mg, a w przypadku dorosłych kobiet 320 mg. O jego odpowiednie spożycie zdecydowanie warto zadbać, ponieważ długotrwały niedobór może prowadzić m.in. do zaburzeń funkcjonowania układu nerwowo-mięśniowego, zaburzeń metabolizmu witaminy D, również podwyższonego ryzyka niektórych chorób jak cukrzyca typu drugiego, osteoporoza, nadciśnienie czy nawet choroba Alzheimera. I teraz płynnie przechodzimy do źródeł, a tych jest naprawdę sporo. Źródłem magnezu są m.in. przetwory zbożowe, nasiona roślin strączkowych, orzechy, pestki, kakao i gorzka czekolada, sery podpuszczkowe, ryby, niektóre warzywa, m.in. zielone warzywa liściaste, ziemniaki, niektóre owoce, m.in. banany, czy nawet woda wysoko zmineralizowana. W tym miejscu warto jeszcze dodać kilka słów na temat wchłanialności magnezu, ponieważ są czynniki, które mogą w sposób istotny zmniejszać wchłanialność magnezu, chociażby są to m.in. kwas fitynowy, kwas szczawiowy, fosforany, duże ilości tłuszczu czy alkoholu. Natomiast są też czynniki, które mogą poprawiać wchłanialność magnezu, jak chociażby krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe pochodzące z fermentacji rozpuszczanych frakcji błonnika pokarmowego. I też jeszcze warto dodać, że absorpcja magnezu zmienia się wraz ze stężeniem czy też ze spożyciem magnezu. Im wyższe spożycie i stężenie magnezu, tym niższa absorpcja, a im niższe stężenie magnezu, tym ta absorpcja w jelitach jest wyższa. Z uwagi na stosunkowo łatwe, wręcz w niektórych przypadkach bardzo łatwe przy zwiększonej kaloryczności diety, dostarczenie odpowiedniej ilości magnezu, suplementacja nie wydaje się potrzebna, natomiast można ją rozważyć w niektórych przypadkach, między innymi osób stosujących niektóre leki, takie jak na przykład inhibitory pompy protonowej, czy też u osób z osteoporozą, również potencjalnie niekiedy można rozważyć u osób z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej. Natomiast jeżeli chodzi o wybór konkretnego preparatu, czy też metody, odsyłam do mojego podcastu na temat magnezu, ponieważ tam wypowiedziałem się w tym zakresie znacznie szerzej. Bazując na różnorodnej, wysoko odżywczej diecie, wręcz w niektórych przypadkach trzeba się postarać, żeby tego magnezu w odpowiedniej ilości nie dostarczyć. Oczywiście im niższa kaloryczność jadłospisu, tym potencjalnie to ryzyko niedoboru wzrasta i wówczas na to warto uważać, ale przy wyższych kalorycznościach przeważnie z tym problemu zupełnie nie ma. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się wartościowy. To już tyle ode mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!